Ja takich słów nie powiedziałam, że byłam w sekcie. To jest wymysł tego, kto prowadził ten wywiad. Na pytanie, czy byłam w sekcie, odpowiedziałam, że sympatyzowałam. Miałam wtedy 12-13 lat. Nikt mnie nie zwerbował. Chodziłam czytać Pismo Święte. Może, wiesz, dla poszukującego dziecka, który szuka odpowiedzi na różne pytania i nie słyszy tego na lekcjach religii i szuka dalej i ma możliwość dotarcia do innych środowisk, no to idzie i się dowiaduje. Mnie to fascynowało, że mam jakieś odpowiedzi, ale ja byłam dzieckiem, 12-13-letnim. Mnie nikt nie zwerbował, ja tam nie brałam chrztu, jestem bierzmowana, miałam ślub kościelny, też jestem matką chrzestną, mam wszystkie sakramenty i wiesz, powiem ci, że nadawanie tytułu Joanna Górska była w sekcie, a później wszystkie portale po kolei powtarzają właśnie ten tytuł, nie słuchając w ogóle wywiadu, gdzie takie słowa z moich ust nie padają, to jest z jednej strony dla mnie nauczką, z drugiej strony jest lekko załamujące, bo ten sam tekst na wszystkich portalach o czymś świadczy. Ja tego nie powiedziałam, jest to wymysł tego, kto przeprowadził ten wywiad.